Cześć, witam w odcinku Poker Bites za kulisami.
Hi, and welcome to Poker Bites, the Backstage Edition.
Jak już wiesz, Poker Bites to krótkie nagrania, w których profesjonaliści pokazują Ci, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach.
As you know, Poker Bites are short videos in which the pros show you how to deal with tough spots.
Pomiędzy nagraniem dla Ciebie tych wszystkich nagrań, zaciągnęliśmy za kulisy niektórych z nich, żeby poza nagraniem podzielić się swoimi spostrzeżeniami.
Between producing all those videos for you, we grab some of the pros backstage to get insights off the record.
Hey guys, it's me, Randy Lew, a member of Team PokerStars Online.
Cześć Wam, to ja, Randy Lew, członek teamu PokerStars Online. Z tej strony Alex Miller, mój nick na PokerStars to Kanu7.
Alex Miller, Kanu 7 on PokerStars.
Hey there, my name is Marc-André Ladouceur.
Nazywam się Marc-André Ladouceur, mój nick to French Dog.
I'm French Dog on PokerStars.
Z tej strony Ike Haxton z teamu Online.
I'm Mickey Peterson.
Nazywam się Mickey Petersen, mój nick online to Memento Mori i jestem członkiem teamu online.
My name online is Memento Mori, and I'm a member of PokerStars Team Online.
Dzisiaj ci kolesie pomogą Ci uporać się z agresywnym przeciwnikiem po Twojej lewej, więc zapytaliśmy się ich, jak radzisz sobie w takich sytuacjach.
Today, those guys will help you dealing with aggressive opponents to your left. So we asked them, how do you handle such situations?
A lot of times players have a difficult time adjusting to a player to their left who plays very aggressively, raises and re-raises a lot when they're in the pot.
Często graczom jest ciężko dostosować się do gracza po lewej, który gra bardzo agresywnie, często przebija i przebija ponownie, gdy bierze udział w rozdaniu. I żeby te sytuacje były znacznie łatwiejsze, to jest na to bardzo proste rozwiązanie.
And there's really a pretty simple solution to making those spots easier, which is to anticipate that that aggression is coming very reliably when you enter the pot.
Musisz przewidzieć, kiedy ta agresja jest bardziej wiarygodna, gdy wchodzisz do rozdania. Wchodź do rozdania o wiele bardziej tight niż w normalnych okolicznościach i po prostu wtedy zbyt często nie pasuj.
Enter the pot a lot tighter than you would under normal circumstances, and just don't fold very much from there.
Ja lubię grać po prostu bardziej tight, ponieważ czasem jeśli przeciwnik myśli, że będziesz chciał ponownie do niego zagrywać, to może próbować wykonywać jakieś zagrania przeciwko tobie.
I like to just actually play a little bit tighter because sometimes they think that you're going to start playing back at them and it'll make some plays against you. So if you play a little bit tighter and pick stronger ranges, they're not going to expect it, and then you're going to get in good equity a lot easier.
Więc jeśli grasz trochę bardziej tight z silniejszymi zakresami, to nie będzie tego podejrzewać i wtedy łatwiej wejdziesz przeciwko niemu z rękoma z dobrym equity.
The best way to handle them is probably to tighten the number of hands that you will open
Najlepszym sposobem, żeby sobie z tym radzić, jest prawdopodobnie zawężenie ilości rąk, z którymi otwierasz, żeby być w stanie sprawdzać więcej jego 3-betów, jak i również go 4-betować.
to be able to call more of their 3-bets and 4-bet them.
W ten sposób, gdy będzie cię często przebijał ponownie, to nie stracisz aż tylu pieniędzy, ponieważ nie będziesz musiał tak często pasować ze słabszymi rękoma.
That way, when they re-raise you a lot, you will not lose as much money by having to fold too much with weaker hands.
All right, so we just play like a rock, only enter the pot with very strong hands.
Dobra, więc po prostu gramy jak skała i wchodzimy do rozdania jedynie silnymi rękoma.
That sounds easy, but is it really that simple?
Brzmi łatwo, ale czy to naprawdę jest takie proste?
And you don't want to go too crazy with it because eventually people adjust and then you'll find they're not being aggressive against you and you're just playing too tight.
Nie chcesz z tym szaleć, ponieważ w końcu ludzie się dostosują i wtedy zobaczysz, że nie są przeciwko tobie agresywni i że grasz po prostu zbyt tight.
So you tighten up your opening range a little bit and then just widen your 4-bet range a little bit.
Więc zawęź trochę swój zakres otwarć i potem trochę rozszerz swój zakres 4-betów.
And again, some people go too crazy and try and just 4-bet bluff every hand.
Niektórzy ludzie są zbyt szaleni i próbują po prostu 4-betować jako blef za każdym razem, ale koleś, który gra agresywnie, będzie do tego przyzwyczajony, więc tak nie rób.
And the guy who plays aggressive is going to be used to that. So don't do that. Just 4-bet a little bit lighter for value, a little bit more often as a bluff.
Po prostu 4-betuj trochę szerzej dla wartości i trochę częściej jako blef. I zobaczysz, że generalnie twoje zakresy będą lepsze niż przeciwników i nie będziesz musiał się martwić tym, że masz po swojej lewej agresywnego przeciwnika.
And then you'll find that in general, your ranges are better than theirs, and you won't be at all worried about having an aggressive player to your left.
Wow, to była bardzo dobra rada.
Wow, that was some very good advice.
Nie tylko musimy zawęzić nasz zakres przebić preflop, co oznacza, że koncentrujemy się na silnych rękach startowych, ale również musimy trochę rozszerzyć swój zakres 4-betowania.
We not only have to tighten our pre-flop raising range, which means we concentrate on strong starting hands, but we also have to loosen up our 4-betting range a little bit.
Ma to sens.
That makes sense.
Ale co ze sprawdzaniem 3-betu?
But what about calling a 3-bet?
Czy jest to możliwe?
Isn't that possible too?
It honestly depends on how they're doing it.
Szczerze to zależy to od tego, jak przeciwnik to robi.
If they're just re-raising me small, I'll be likely to take a lot more flops if I'm getting a good price, especially if they're getting in there with a weak range.
Jeśli po prostu wykonuje niskie ponowne przebicia, to będę skłonny oglądać więcej flopów. Jeśli dostaję dobrą cenę, zwłaszcza jeśli wchodzi ze słabym zakresem, to po prostu zawężę trochę mój zakres otwarć, nie będę za często pasował do jego trzybetów.
Like I'll tighten up my opening range a little bit and don't fold too much to free bets.
Jeśli będę czuł, że jest skłonny do częstego trzybetowania i pasowania, to oczywiście zacznę czterobetować.
And if I feel like they're prone to free bet fold a lot, obviously I would start 4-betting.
Więc to zależy od tego, jakim jest typem gracza, ale generalnie gdy ludzie często zagrywają do ciebie ponownie, to moją strategią jest trochę zawęzić moją selekcję rąk startowych preflop, ale również częściej sprawdzać i oglądać więcej flopów.
So it kind of depends on what kind of player they are. But in general, when people are playing back to you a lot, my strategy is to tighten up my preflop selection a little bit, but also be willing to make bigger call downs and take more flops.
Okay, there are basically three pieces of advice to handle frequent re-raises.
Dobra, mamy w zasadzie trzy części, żeby poradzić sobie z częstymi ponownymi przebiciami.
1, you should play it tight pre-flop.
Po pierwsze, powinieneś grać tight preflop. Po drugie, możesz zacząć czterobetować przeciwko graczom, którzy często trzybetują i pasują.
2, you could start to 4-bet against players who 3-bet fold a lot. And 3, you might even call small re-raises to play a flop.
I po trzecie, możesz nawet sprawdzać niskie ponowne przebicia, żeby zagrać na flopie.
You see, there always is a counter strategy.
Jak widzisz, zawsze jest kontrstrategia.
Don't feel threatened by aggressive players.
Nie czuj się zastraszony przez agresywnych graczy, zamiast tego uspokój się i ich wykorzystaj.
Instead, keep calm and exploit them.